Czy słyszałaś kiedyś o zabiegu O-Shot? Jest to doskonały zabieg dla każdej kobiety, która ma problemy z osiąganiem orgazmu, bądź nigdy go nie miała, bądź chciałaby poprawić swoje doznania seksualne. Zabieg polega na podaniu osocza bogatopłytkowego, które uzyskujemy z krwi własnej pacjentki i podajemy w łechtaczkę, jak i przedsionek pochwy. Zabieg jest całkowicie bezbolesny, gdyż używamy do tego znieczulenia miejscowego. Pierwsze efekty pozabiegowe można zauważyć już po 3 tygodniach, biorąc pod uwagę działanie osocza bogatopłytkowego, czyli jego zdolności regeneracyjne, jak i poprawy unaczynienia i unerwienia, zdecydowanie to wzmocni Wasze doznania seksualne. Ginekologia estetyczna nie jest już tematem tabu, dlatego chętnie odpowiem na Wasze pytania i serdecznie zapraszam do kliniki Self Esteem na konsultacje.